Cześć Lawelasy, tu Aleks. Witam Was w pierwszym dniu Vlogmasa. Vlogmas to taki miesiąc, w którym filmiki na moim kanale będą pojawiać się codziennie, aż do świąt. Mam nadzieję, że będziecie na nie czekać, lecz nie wszystkie będą w takiej formie, gdzie ja po prostu siedzę. Najczęściej będę Was zabierała gdzieś ze sobą w formie vlogów i będę Wam pokazywała, co robię w ciągu dnia, oczekując na święta. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o tradycjach na święta w Danii i powiem Wam 10 właśnie tradycji świątecznych właśnie w tym kraju. I zanim zaczniemy mówić o 10 tradycjach świątecznych w Danii, powiem wszystkim skol i weźcie sobie piwko i napijmy się razem. A dlaczego piję piwo na ekranie? Ponieważ to jest właśnie pierwsza duńska tradycja. Tutaj w Danii święta zaczynają się od momentu, kiedy do miast duńskich przyjeżdżają ciężarówki z piwem, moi kochani. Zazwyczaj jest to pierwszy piątek w listopadzie i wtedy przez 6 tygodni w sklepach sprzedawane są Christmas beers, czyli tak zwane juleøl. I ta tradycja zaczęła się od tego, że Tuborg, wielka firma właśnie piwna, wypuściła reklamę w 1980 roku, taką właśnie świąteczną i po prostu i ona była tak popularna, że na przyszły rok, 1981, Tuborg wypuściło pierwsze w Danii świąteczne piwo. To piwo moim zdaniem nie różni się aż tak bardzo niczym od naszych polskich piw, jak na przykład Strong, którego ja bardzo lubię, ale tutaj w Danii piwa są ogólnie moim zdaniem bardzo takie słabe i po prostu to piwo właśnie wypuszczane podczas świąt ma taki właśnie odrobinę mocniejszy posmak, ponieważ oni tam dodają chyba lakrisz, czyli anyż to jest chyba, i blackcurrant. I mimo to, że to piwo jest sprzedawane tylko 6 tygodni w ciągu roku, jest to na czwartym miejscu najbardziej popularne, najbardziej sprzedawane piwo w Danii. Więc skol, na zdrowie! Kolejną świąteczną ciekawostką jest to, że tutaj w Danii robi się takie właśnie advent calendars, takie jak są u nas, czyli otwiera się po prostu czekoladki w kalendarzu, ale tutaj w Danii robią to w taki sposób, że dzieciom daje się na przykład prezenty codziennie. Są to oczywiście jakieś małe prezenciki. Mają również dzieciaki na przykład czekoladki, ale są też właśnie takie jakieś prawdziwe, prawdziwe prezenty. To stało się tak popularne, że dzieci, które już stały się właśnie dorosłymi, to na przykład jak są w związkach, to dają sobie również prezenty w każdą niedzielę w grudniu prowadzącą do świąt. Kolejna ciekawostka, jeżeli chodzi jeszcze o prezenty, to prezenty tutaj właśnie dostaje się, tak jak u nas w Wigilię, I osoba, która rozdaje te prezenty, jest to zazwyczaj najmłodsza osoba w rodzinie. I ta osoba po prostu czyta karteczki z tymi imionami wszystkimi, które są podpisywane na prezentach. Rozdaje te prezenty danym osobom przy stole i wtedy zazwyczaj każdy po prostu siedzi i patrzy się, co ta osoba dostała, i to zazwyczaj naprawdę zajmuje bardzo długo czasu. Ale to jest właśnie taka tradycja i tak tutaj się to robi w Danii. Przejdźmy do czegoś jeszcze, co robi się przed świętami, więc zazwyczaj przed świętami wystawiane są Christmas markets, tak jak u nas w Polsce, lecz tutaj to jest taka właśnie tradycja, że rzeczywiście całymi rodzinami się chodzi na te Christmas markets, po prostu chodzi się na takie długie spacery wtedy wieczorkami, ponieważ zazwyczaj właśnie miasta są bardzo ozdobione różnymi po prostu światełkami, a Duńczycy uwielbiają światełka. Zazwyczaj też się jeździ na wycieczki do Tivoli na przykład w Kopenhadze i tam też po prostu na Christmas to jest szaleństwo christmasowe, świąteczne. Na takich Christmas market zazwyczaj są jeszcze w mieście organizowane w niektóre dni po prostu takie świąteczne koncerty, na których śpiewa się właśnie świąteczne piosenki, jak one się nazywają? Kolendy. O, kolendy. I też właśnie codziennie aż do świąt w swoich domach zapala się świeczki. Takie świeczki po prostu adwentowe. Kolejną ciekawostką, związaną właśnie też troszkę z tym Christmas Markets, jest to, że tutaj w Danii jest to bardzo, ale to bardzo popularne, aby pić po prostu grzańca. Grzane wino jest tutaj bardzo popularne od wieków <laughs> chyba, ponieważ zawsze tutaj w Danii było bardzo zimno i po prostu ludzie tak właśnie się ogrzewali, pijąc takie grzane wino, które jest zazwyczaj podawane właśnie, to jest mieszanka grzanego wina z koniakiem. I to grzane wino zawiera w sobie po prostu kawałki jakichś tam suszonych owoców, jeszcze są tam, jest bardzo dużo takich właśnie pokrojonych tych mendel almonds, migdałów, o! I to wino jest naprawdę takie bardzo gęste i tak się nawet wyjada później jeszcze łyżeczką te wszystkie rzeczy, które są w tym winie serwowane. I to się tutaj w Danii nazywa glögg. Tutaj też można, myślę, chyba takiego właśnie gloga prawdziwego duńskiego kupić, myślę, w Ikei, więc możecie tam zobaczyć, czy jest teraz na porę świąteczną. Kolejna rzecz, jeszcze jakieś 3 tygodnie, nawet 4 tygodnie czasami przed świętami, organizuje się coś takiego jak Julefrokost i to jest po prostu świąteczny obiad, który celebruje się zazwyczaj ze swoimi znajomymi lub celebruje się to po prostu w różnych firmach. W pracy zazwyczaj mamy takie Julefrokost, gdzie po prostu co roku one się odbywają, albo się chodzi do restauracji, albo są celebrowane właśnie w firmie. Ale też tutaj restauracje właśnie, one szaleją na punkcie tych Julefrokost i gdzie się nie przejdzie miastem, to widzi się po prostu takie tablice z napisem zapraszamy na właśnie Julefrokost i ten Julefrokost zazwyczaj składa się z takiego dużego bufetu. Płaci się już tam jakąś daną sumę i w tej danej sumie można korzystać z tego całego bufetu i zazwyczaj zaczyna się Albo w niektórych restauracjach oczywiście też podają po prostu, zależy, do jakiej restauracji się pójdzie. Ale zazwyczaj zaczyna się to od ryby z takim ich tutaj duńskim sosem, czyli remule. Ja myślę, że też zaczęli to już podawać w Polsce, więc na pewno wiecie, co to jest. To jest taki jakby żółty sos. Później do tego je się różne rodzaje mięsa. I na koniec oczywiście desery. Tutaj Duńczycy też uwielbiają desery. Dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć jakąś wersję właśnie duńskiego deseru tutaj u mnie na kanale. Może postaram się Wam zrobić. Oczywiście będzie to wegańska wersja. Przy następnej ciekawostce zostańmy już przy naszym stole wigilijnym. I co na takim stole się znajduje? A więc, moi kochani, to nie jest tak jak w Polsce, że na święta nie można jeść mięsa. Tutaj tego mięsa je się, myślę, że za całą Polskę. <laughs> Najczęściej podawaną potrawą w święta i w tą świąteczną kolację jest to kaczka i świnia. Te dwa biedne zwierzątka są faszerowane różnymi właśnie jakimiś tam stuffings, czyli na przykład jakimiś pomarańczami lub jabłkami, na przykład z ryżem czy coś takiego. No nie wiem, różne rodziny różnie to robią tutaj w Danii, ale zazwyczaj to są właśnie dwie takie potrawy serwowane tutaj na święta. I do tego muszą być po prostu karmelizowane w brązowym cukrze ziemniaki. I też obok będą normalne ziemniaki. Do tego wszystkiego na deser idzie coś bardzo, bardzo ciekawego. I ja to bardzo lubię ogólnie. Mogę Wam zrobić taki właśnie deser z tego tutaj na kanale. Jest to coś, co się nazywa risalamande. To nie jest nic innego jak po prostu taki rice pudding, który ma po prostu w sobie czasami wiśnie na przykład. To jest po prostu ryż w mleku, ale ten jeszcze ryż ma w sobie pełno, pełno takich chop, takich po prostu pokrojonych migdałów, ale zawsze osoba goszcząca całą rodzinę, dajmy na to na święta, wkłada jednego całego migdała do właśnie tej mieszanki i ta osoba, która dostanie w swojej porcji tego migdała, nigdy nikt nie wie, kto to dostanie tego, ponieważ te miski zazwyczaj są wymieszane. Ta osoba, która wylosuje właśnie całego migdała, dostaje w Wigilię kolejny prezent. Kolejna ciekawostka to jest to, że tutaj jest bardzo popularne, aby z dziećmi razem robić po prostu samemu takie ozdoby na choinkę. I zazwyczaj są to po prostu takie małe jakby serduszka, oczywiście w kolorze biało-czerwonym, czyli w jakim kolorze? W kolorze flagi duńskiej. Ja już Wam mówiłam w 5 dziwnych faktach o Danii, że Duńczycy są szaleni a propos swoich flag, używają je na wszystkie okazje i właśnie tak samo musi być na święta. I później takie właśnie serduszka, które się samemu robi, zawiesza się na choinkach lub na oknach na przykład.
W całym domu zazwyczaj to jest. Ostatni fakt trzymam na koniec, a teraz coś, co jeszcze jest bardzo popularne, ale to też jest bardzo popularne tutaj u nas w Polsce, że po świętach po prostu chodzi się do rodzin, do znajomych na różne właśnie świąteczne kolacje czy obiady. To jest też bardzo popularne u nas, więc na tym się nie będę za bardzo skupiać. Ale teraz ostatni fakt, który jest po prostu dla mnie, zazwyczaj jak ja go słyszę albo jak widzę ludzi to robiących, to po prostu mi się śmiać chce. Ale to jest coś, co jest tutaj naprawdę bardzo popularne w Danii i zazwyczaj robi to cała rodzina. I jest to to, że po prostu po już świątecznej wigilii, jeszcze przed prezentami, cała rodzina zbiera się razem przy choince, łapią się za ręce i co robią moi kochani? Śpiewają kolendy i tańczą wokół choinki. Ja zawsze jak sobie to wyobrażam, to po prostu aż mi się śmiać chce, ale naprawdę oni tak robią i po prostu choinka stoi na środku, a ludzie chodzą, kręcą się i śpiewają do choinki. Z tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie duże kciuki w górę. Jeżeli mieszkacie w Danii i widzieliście coś jeszcze, czego ja nie wspomniałam tutaj właśnie w tych duńskich tradycjach, napiszcie koniecznie w opisie na dole. Jeżeli mieszkacie w krajach innych niż Dania, napiszcie, co tam jest takiego popularnego i coś, co Was zdziwiło może. Kciuki w górę. Czekajcie na kolejne vlogmasy, codziennie filmiki na aleksowe Love, powiedzcie znajomym, tak, jej. <laughs> I zapraszam ponownie jutro. Pa!